Dzisiaj przedstawiamy naszą najnowszą kolekcję zatytułowaną Wolność, Freedom. Zainspirowana jest mottem narodowym Francji, który mówił o braterstwie, o wspieraniu się. I dzisiaj przedstawiamy to dlatego, że chcemy powiedzieć, że ta wolność powinna być również w modzie. Moda nie powinna nas hamować czy ograniczać. Moda powinna sprawiać, żebyśmy mogli rozkwitać w tym, co tworzymy, żebyśmy byli wolni w tym, co chcemy głosić. I dzisiaj dlatego nasza kolekcja przedstawiana jest w przestrzeni Paryża, na pięknych ulicach Paryża, ale nie w żadnej sali ograniczonej ścianami, tylko na backgroundzie Palais de Tokyo, miejsca, które jest wybitne, a dla nas bardzo bliskie sercu jako artystów, którzy tworzymy. Dzisiaj chcemy też powiedzieć, że wolność jest nam bardzo potrzebna w tych czasach, które teraz są. Wolność słowa, wolność do bycia sobą, prawdzie, życie w prawdzie i takie zastanowienie się nad tym, po co tu jesteśmy i co w życiu chcemy zrobić i co chcemy po sobie pozostawić. I chcemy zainspirować też innych ludzi do tego, żeby zastanowić się nad tym, że może przyszedł czas, abyśmy zadali sobie konkretne pytanie, co możemy zrobić, żeby ten świat był lepszy. Jeżeli my sami coś od siebie damy, już będzie ten świat znacznie piękniejszy i wspanialszy. Dlatego zapraszamy do świata La Métamorphose.